My first draft is better than your last draft. Rapping like a vampire wrapped in a black sash, all blood.
Dobra, słuchajcie, tak. Mamy już większość zrobione. Została mi ostatnia strona. Ostatnia, tak, nie wiem, czy lewa, czy prawa, wszystko jedno. W każdym bądź razie nie wiem, czy to wszystko trzeba nagrywać, czyszczenie każdej śrubki. Powiem wam tak, jest to żmudne. Może to nie każdego interesować. To raz. Dwa. No ja wiem, ile to zajmuje czasu, tak? Wiem z tego względu, że parę rowerów sobie odnowiłem, złożyłem. Się tam nimi cieszę, bo ja tam ile ja sobie pojeżdżę na rowerku trochę, nacieszę się, nacieszę. Sprzedaję taki rower. Dla mnie po prostu frajdą jest robienie przy tym, a nie posiadanie nie wiem, całej kolekcji rowerów na przykład. To nie jest dla mnie jakiś... To nie jest dla mnie priorytet. Priorytetem jest dla mnie właśnie siedzenie, dłubanie, naprawianie, odnawianie, ewentualnie może jakieś ulepszanie, a nie po prostu składanie tych rowerów. A ja osobiście w tym momencie mam dwa rowery. To są, jeden to jest właśnie ten, co teraz składam, drugi to jest szosa, którą jeszcze wtedy nie myślałem o tym, żeby prowadzić kanał, więc jej nie nagrywałem w ogóle, natomiast była odbudowana od podstaw, tak? Był zdejmowany lakier do rama do żywej stali, kładziony nowy, nowe naklejki, też ktoś mi je zaprojektował, oczywiście tak, żeby były jak z fabryki. To nie chodziło o to, żeby to były jakieś nowe naklejki, a chodziło o to, żeby wyglądały tak jak z fabryki. Tam części były, sobie sprowadzałem dwa elementy z Włoch, a jedną rzecz sprowadzałem z Francji. No i taką sobie szosę złożyłem. Trwało to chyba ze 2 czy 3 miesiące. W każdym bądź razie jest. Jeszcze ma tam drobne rzeczy do skończenia w postaci pedałów szosowych. Chciałbym założyć jakieś bloki i wymienić siodełko i owijkę pod kolor wszystkiego, tak żeby mi to grało, ale to są już rzeczy kosmetyczne. Od strony technicznej rower został wyprowadzony, skończony, naprawiony, no i śmiga, tak? Dobra, ja się biorę za czyszczenie, potem jeszcze złożę to i myślę, że zrobię serwis, jeszcze nagram serwis piasty, ale już jednego koła nie będę dwóch kół nagrywał, bo to nie wiem, czy to jest sens pokazywać. Tylnego koła, tak, i już będę ten rower składał do kupy. No i to będzie, myślę, że finał tego. Rower złożę po prostu, chyba że coś z czegoś mi zabraknie, ale postaram się złożyć wszystko w jeden dzień. To wszystko czy tam jeden dzień, w sensie dla mnie jeden dzień to czas roboczy, tak? Nie mówię od rana do nocy. Nagram to i to będzie Wsio, czyli w sumie powinny mi wyjść 3 odcinki. Rozbieranie, czyszczenie, etc. To co teraz robię i składanie. No. I potem jeszcze najwyżej jakąś wycieczkę zrobię tym rowerem. Coś tam ponagrywam, poopowiadam ogólnie o samym rowerze, o wrażeniach, o marce. Tego, czego nie powiedziałem, bo czasami jest tak, że mam coś w głowie, chcę powiedzieć, mówię o czymś innym, bo akurat coś się dzieje i zapominam. Więc to jeszcze w ten sposób. Dobra, ja się biorę za czyszczenie. Dobra, słuchajcie. Tak, mam klocki hamulcowe, bo te komplety co doszły, no to jeden doszedł, miały być dwa, był jeden. Chciałem, żeby wszystko było jednakowo z przód, tył. Także tak, mamy, to są KLS, jakieś klocki w miarę ok. Powinny być takie trochę dłuższe niż standardowo są w tych cantileverach. No ale powinno być ok. Nastawię tak, żeby całą powierzchnią stykały się z obręczą koła i będzie dobrze. Już kiedyś tak z tymi klockami miałem do czynienia, nie piszczały, nic się tam z nimi nie działo, było ok, więc i hamowały, co najważniejsze, całkiem sprawnie. Także tak, ja je sobie domontuję po prostu, żeby je mieć, żeby mi łatwiej było potem ogarniać. O, to jest właśnie nasza kierownica z manetkami. Na razie ich nie zdejmowałem, ponieważ łatwiej mi będzie je rozbrajać na kierownicy, dlatego one na tym zostały. Teraz tak, wiadomo, mostek zostaje, natomiast to dziadostwo, ten rurka, ona nie zostaje, dlatego też się tutaj nie patyczkowałem, ciąłem te gumy, ściągałem. Dla mnie, czy ona będzie porysowana, czy nie, nie ma większego znaczenia. Zostanie jeszcze tylko tutaj rdza oczyszczona, bo nie będę z takim syfem wkładał. I tyle. Tak. Klamko manetki pójdą takie. To jest Tektro. Klamko manetki, klamki hamulcowe, tak? Dlaczego takie? Dlatego, że one tutaj ładnie dojdą i będą fajnie się one są po prostu konkretnie pod ten typ manetek, tak? Także tutaj jest na miejsce na manetkę, jest normalna powierzchnia na rękę do hamowania. Natomiast te, jak widać, one trochę uciekają. Nie są złe, ja je sobie zostawię, one są naprawdę w porządku, te klamki hamulcowe. Fajne, lekkie i takie ładnie pracujące, więc one zostaną. Natomiast ze względu na to, że mam takie i one tutaj lepiej podejdą pod kątem właśnie wizualnym i użytkowym, no to pójdą te. Tu mamy to przygotowane. Trzymam sobie w folii, żeby też jakoś tego nie brudzić. No dobra, no to się bierzemy za manetki. Się bierzemy.
Teraz warto zobaczyć, bo ta linka jest w ten sposób nawijana na klamkomanetkę. Ona idzie, tutaj jest taki ząbek, ona tu wchodzi i jest prowadzona po tym, no, po tym czymś, takiej rurce. Tak, i to jest do umycia, tylko że to już będę mył. Mam nadzieję, że skok nie wyskoczył. Nie jest, została blaszka, dobra. Ona jest tutaj. Także tak, to sobie wyplączemy. Czy linka teraz nie wyjdzie, muszę odkręcić manetkę. Tą blaszkę trzeba wyjąć. Hop. Jeszcze na metalowej zapadce, bo chyba już te jeszcze nowsze manetki to już były na plastikowych zapadkach, jak dobrze kojarzę. Do nasmarowania tychże manetek użyję wazeliny technicznej. Nie będę używał żadnych smarów do metali, do łożysk, do innych tego typu rzeczy. Użyję wazeliny po to, żeby ten plastik po prostu się nie degradował, bo on przy użyciu na przykład, kiedyś miałem taką historię, że syn mnie poprosił, miał te spinera czy coś, jak to się nazywało, takie kręcone. O, źle mi się kręci, źle mi się kręci, weź coś z tym zrób. No i zrobiłem, nie? Złapałem WD-40, psiknąłem, psiknąłem. No przez trochę kręciło się dobrze, po czym to się wzięło i rozpadło, bo WD-40 to rozpuściło, tak? Mądre to pewnie nie było, natomiast nawet śmiesznie to wygląda, jak to się zaczęło rozpadać, po prostu jakby jakaś niewidzialna siła to niszczyła. Więc tutaj, żeby ta niewidzialna siła tego nie niszczyła, to umyję to normalnymi środkami typu właśnie płyn do naczyń. Ewentualnie jak będą jakieś mocniejsze zabrudzenia, które nie będą chciały zejść, to użyję benzyny ekstrakcyjnej, która też tego nie zniszczy, a do nasmarowania użyję właśnie wazeliny technicznej i będzie dobrze, i będzie chodzić. Dobra, słuchajcie, w międzyczasie tak, tą manetkę mam umytą, wyczyszczoną i wstępnie nasmarowaną. Tą manetkę zdjąłem, zaraz ją rozbiorę. Zaraz ją rozbiorę, słuchajcie, wezmę ją, umyję. I tak faktycznie, no to można zacząć składać rower, bo nie ma co tu grzebać przy tych częściach bez sensu. Taki odblask dostałem, słuchajcie, ale on mi nie pasuje kompletnie. Zostawię go, może się kiedy przyda do jakiegoś innego roweru. To możemy, że tak powiem, do dzieła iść dalej. Zaraz wam pokażę jedną rzecz, patrzcie. Brałem sobie w wkrętarce takie kółeczko do czyszczenia tego.
Aha, i się cacy świeci. Dobra. To by było na tyle z kosmetyki, konfekcji całej. Dobra, będzie pan zadowolony. Robię tu porządek, żeby można było pokazywać, jak składa. A, jeszcze zostały koła oczywiście. No dobra, ale tak czy tak można złożyć kierownicę. Mamy, o, kierownica będzie taka. O, taka będzie kierownica. O. Może będzie fajne. Dobra, za mocno tego nie przykręcam, bo jeszcze i tak będzie na pewno regulowane. Jeszcze nawet trzeba ją będzie troszkę przesunąć, bo się przesunęła. Natomiast takim chwilowe miałem zmartwienie, że przez te wygięcia to będzie problem, żeby ona tu przeszła przez mocowanie, że może coś ją zarysuje czy coś, bo już widziałem taką historię, że sobie koleś kierownicę montował i na kolanku nie chciało przejść. No i trzeba było przepychać kosztem lakieru, tak? Ale to na szczęście się tu udało. Tak czy tak kierownica i tak będzie wiadomo regulowana już jak to wszystko będzie zamontowane. No, proszę bardzo. Wygląda schludnie, ładnie. No, może wyjść całkiem fajny rower. To jest manetka, to jest lewa manetka. Dobra, słuchajcie, jest tak. Koło tylne mamy już za sobą. Jest, no, łożyska wysmarowane, łożyska były wiankowe, poskładane. Wolnobieg Sunrise. Już go rozfoliowałem. Kartonik, kosz. Tak wygląda. Tu jest jego bębenek. Koronka przednia jest zdejmowalna, tak jak i cała reszta, z tego co wiem, koronek jest zdejmowalnych. O, całkiem ładny wolnobieg. Ładnie powycinany można. O, tragedii nie ma. Może być, myślę, że może być nawet lepszy niż wolnobieg Shimano, natomiast to się okaże. Na gwint nałożę swój smar. Tamte to są raczej głównie po to, żeby to nam nie rdzewiało, nie śniedziało. Tutaj na brzegi też nakładam. Mówię, to wszystko będzie miało znaczenie przy odkręcaniu tego. Trzeba pamiętać, że serwis piasty wiąże się właśnie ze zdjęciem wolnobiegu. Dobra, idę szukać końcówki. Dobra, na ramie wygląda, że tutaj jest wystarczająco dużo miejsca, że łańcuch sobie będzie bez problemu chodził. Całkiem sympatycznie cyka. Prawie jak kaseta.
Jeszcze coś. A no to, że tutaj tych, tak, no plastik to wiadomo się połamał, zresztą <laughs> nie wiadomo po co komu ten plastik. Tutaj jeszcze była taka pierdółka, która niby tutaj te szprychy zasłaniała. Ja to też tego nie zamierzam montować. Łatwiej będzie wyczyścić w ten sposób ten wolnobieg, nawet jadąc na myjkę i używając myjki ciśnieniowej, to tutaj to się wszystko wypłucze ładnie. Natomiast to nic więcej według mnie nie daje, więc po co to tam się z tym szarpać. Dobra, słuchajcie, rama została już wyczyszczona, wszystko co miałem przygotować, przygotowałem. Będę to teraz wszystko montował, także bez zbędnego gadania. Tutaj jedyną rzeczą, którą zrobiłem, to wijkę na ramę. Nie wiem tylko, czy nie za daleko, ale to się okaże przy montowaniu korby. Dętka jest pod spodem, wycięty pasek na tak, żeby to przykryć, owinięte taśmą. Na ten moment tak musi być. Dobra, jedziemy z montażem. Smaru zawsze daję więcej, bo wychodzę z założenia, że po prostu go ma być dużo. Wszystko, co będzie za dużo w takiej sytuacji, to mi wyjdzie, więc to, co wyjdzie, wytrę i to jest to, co powinno być no, usunięte, już się nie zmieściło. A to, co się zmieści, zostaje. Rower jest wtedy dobrze nasmarowany. Tutaj nie ma co się, nie macie co przeoszczędzać przy odrobinie smaru. To są jakieś tam groszowe sytuacje. Natomiast o ile mniej wydacie potem na użytkowanie tego, eksploatację i tak dalej, no to to już są inne koszta. Ich na ten moment nie odczuwacie, nie? Ale kurde, zawsze sobie coś postawię pod rękami. Dobra, słuchajcie. Hamulce. Hamulce montuję. A co no? Dobra, słuchajcie, założyłem to. Nie ukrywam, że to była walka.
Dobra, słuchajcie, powoli będziemy to kończyć. Tak. Napnę linkę przerzutki przedniej, spory zapas tegoż towaru. Też nie ma co z tym wojować za mocno. To ma być po prostu napięte. Wyprostujemy siodełko. Nie było wstydu. Dobra. Patrzcie. Bach.